W ogóle to jest bez sensu, że e, jeśli rodzic pracuje, to musi więcej płacić za żłobek, a te nieroby, które nie pracują i wysyłają dzieci, to mają taniej, tak?
Tak. Tak, dokładnie.
Jedziemy do sklepu, Julek?
Tak.
Masz wszystko?
Tak.
A kluczyki do samochodu gdzie są?
Mama.
No to szukaj.
Mama, mama. Mama, mama. Nie.
Bez kluczyków nie wyjdziemy. I do autka. Szybkim krokiem. A gdzie jest auto? Skąd wiesz, że tam jest auto? A nie tu? Tutaj. Nie, masz rację, dobra. No to wsiadaj do tego, chodź. Nie tym.
Tak.
Jedziemy, mamy autem.
Mamy.
Mamy no. Ford z uszczelkami. Tutaj są uszczelki. Dobra, wsiadaj, Julek.
Chore.
Tak, druga ręka.
Ale tutaj.
Wiesz, co później się dzieje? Jedziemy do żłobka cię zapisać.
Tak.
No, jedziemy zapisać cię do żłobka. Do dzieci.
Tak.
Chcesz jechać do dzieci?
Tak.
No to świetnie. Jesteś bezpieczny. To jedziemy z Julasem na zakupy, takie normalne, pieluchowe i tym podobne, ale jedziemy jeszcze po przewody, bo brakuje nam kilku przewodów do garażu, czyli takie przewody, które będą wychodziły na zewnątrz.
Jedziemy.
To muszą być jakieś specjalne żelowane, czy jakoś takie przewody, które mogą być na zewnątrz w takiej skrzynce, ale jeszcze w międzyczasie yy, przypomniałem sobie, że oddałem pół roku temu laptopa do serwisu i chyba nawet się nie zdecydowałem na jego naprawę, więc podjadę teraz go odebrać. Chyba w grudniu jakoś oddawałem, a już jest czerwiec, więc dowiem się, o co w tym wszystkim chodzi. Laptop okazało się, że jest jeszcze gdzieś w czeluściach przestrzeni i światopoglądu. Nie wiem, gdzie jest w sumie, oni też nie wiedzieli. A pan mówi, a kiedy to było oddane? Ja mówię, tak trzy cztery miesiące temu, ale chyba z pół roku temu. On mówi, a to chyba jeszcze jest na serwisie. Na pewno. Jesteśmy pod hurtownią elektryczną. O, wybierasz kabelki?
Nie.
Które kabelki ci się podobają? Może jakieś, które?
Te.
Tam są. A może tu jakieś narzędzia sobie wybierzesz, co?
Tak.
Zobacz.
Te. Te. Te.
Jakieś kleszcze może coś?
To. Nie.
O, takie narzędzia, tak?
Wow.
Niesiesz swój kabel do internetu w ogródku?
Tak.
To świetnie, każdy ma swój kabel. Ja mam gruby kabel, Julas ma cienki kabel, tak? To chodź do auta. Wrzucaj. O! Super, Julek, ale ty wchodzisz z tyłu.
Nie, pan nie jest kierowcą. Nie. Do tyłu. Do tyłu. Dwa kabelki i prawie dwie stówy. Masakra, dziesięciometrowe. Z czego to jedna skrętka, a drugi pięć razy dwa i pół. To jeszcze muszę kupić pięć razy chyba trzy i pół. Masakra. Może jednak nie chcemy tego prądu w ogrodzie. Teraz szybkie zakupki z Julasem. Mama wam wypisała listę zakupów. Wiemy, że musimy kupić pieluszki. Coś tam, coś tam, tyle wiem, bo tylko pieluszki doczytałem. Ale sklep jest tuż za rogiem. Później jedziemy po Justynę i o, aż tuż za rogiem, tak blisko. A później jedziemy do Żłobinia. Cześć Justyna. Cześć Justyna. Cześć Justyna, mówiłem.
No, cześć.
Przywitaj się z wszystkimi widzami teraz.
Aha, dzień dobry. Cześć! Jadłeś jakieś ciastko? Jakie ciastko jadł?
Jakie ciastko jadł?
No widzę po buzi, jest brudne, co?
A może się ubrudził.
A wiesz, gdzie ty Powiedział ci tata, gdzie jedziemy? Gdzie? Do dzieci? Cieszysz się?
Okna pani nie zamyka? No właśnie.
Chcesz dogadywać? Pojechałeś na zakupy po pampersy i kupiłeś pampersy?
Nie było pampersów, Justyna, co mam ci dużo to tłumaczyć?
To trzeba jechać.
Marku.
Chodź do Żłobinia.
Tak.
Stresujesz się?
Czym? Idziemy na spotkanie.
Zamkniesz auto?
Co kurde, co kurde.
Jesteś Bobo, chciałabym zaznaczyć.
I tak naprawdę dzieci przebywają na każdych. To jest monitoring wizyjny, więc, więc tutaj jest to możliwość tylko tego podglądu. Więc tutaj nie ma możliwości, że tak powiem, ingerowania i gdzieś tam nagrywania. Oświadczenie niezbędne właśnie dla Urzędu Miasta, czyli że, ma, że ma, mieszkają Państwo na terenie miasta Gliwice. Oświadczenie o wyrażeniu zgody lub niewyrażeniu zgody na publikowanie zdjęć na stronie internetowej i na Facebooku głównie.
Jak Julek ci się podobało?
Ta.
Będziesz chodził do żłobka?
Ta.
No to chodź ze mną, za rączkę. Jak tobie się podobało?
W porządku.
Jest w porządku?
Niesamowite, że te dzieci wszystkie spały. Tak razem.
Wzięły i spały.
Nagle. Chodź, idziemy do, po kanapkę dla mamy, dobra?
Czyli jesteś zdecydowana, Justyna, na oddanie dziecka w cudze ręce?
Nie chcę tego <laughs> powiedzieć. A ty jesteś? Ja jestem, wiesz, ja z Julkiem spędzam cały czas.
No tam wiesz. Ós ósma, dwunasta. To ile?
Nie no, musimy, bo nie damy rady po prostu, no.
Trzy, cztery godzinki to na mnie się Julo z dziećmi pozna po prostu. Bardziej... Ojej, dobrze. Dobrze jak trzymaliśmy się, Julo, nie? Mocno? To chociaż gleby nie było, nie? Słodkości?
To. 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 To.
Nie, zaraz kupimy sobie truskawki tam.
Tu masz obiad, śniadanie i kolację. W jednym.
Mam wszystko.
Ale jeszcze moja kawka.
Aha, kawa. A ja...
Kawka. Dobry wafelek? To chodzi do mamy, mama kupuje truskawki.
Dzień dobry, dla pani? No i kilogram. Truskawek? Tak.
Jaki dziwny złom. Jeździłabyś, Justyna, takim? Chciałabyś mieć takie auto?
Tak.
Ale patrz, dobrze wyglądasz przy nim.
Wiedziałam. To jest dla dzieci tak zrobione chyba. Są narty.
Co? <laughs> Są narty i puszki z piwa. Ale zero. Odstawiłem ekipę ze żłobka, to znaczy wróciliśmy ze żłobka i odstawiłem ekipę. Jadę jeszcze po te dwa przewody, których wcześniej z Julasem nie kupiłem. Julek poszedł na drzemkę, a za chwilkę opowiemy wam więcej, jak wygląda sytuacja żłobkowa w Gliwicach. Ile to kosztuje, jak to się zapisuje dziecko i co trzeba e, przywieźć, bo musi być... O Boże, dwa przewody i to jest właśnie tak, kupisz kurde wszystko i nagle ci braknie dwóch przewodów i szukasz po całych Gliwicach dwóch przewodów. jedenaście złotych za metr. Ostatnio było dość sporo takich treści mało parentingowych, tylko tu budowa, tu jakieś moje wyjazdy na nagrania na kanał do roboty, więc dzisiaj takie mocno rodzinne treści. Za chwilkę porozmawiamy o tym, dlaczego, po co i za ile Julek idzie do tego żłobka. A na razie jadę zawieźć przewody na budowę. Mimo wszystko ten budowlany akcent się wkradł. Influencerka robi zdjęcia
Pozdrawiam wszystkich na diecie.
swojej kanapeczki. Justyna, Justyna tak, za miesiąc.
Kiedyś to zrzucę, nie? No nie cały.
I wróciliśmy z tego żłoba. Jak Justyna? Teraz tak jeszcze leżysz i przemyślałeś.
<laughs> No teraz ja, ale ja chcę to zjeść, a ty mi tutaj teraz <laughs> kręcisz.
A możesz jeść i możesz mówić, bo musimy podsumować ten cały odcinek materiał tutaj o żłobku, bo byliśmy, zapisaliśmy Julka i to jest żłobek prywatny, tak?
Nie, nie. Tak, bo u nas w Gliwicach nie ma miejsc w takich zwykłych i w ogóle, co jest dziwną informacją i o tym nie wiedzieliśmy, to w Gliwicach jest tak, że za taki państwowy miejski żłobek płaci się, yy, kwota jest zależna od zarobków rodziców, czyli yy, wychodzi na to samo, czy chodzi do prywatnego, czy miejskiego.
W ogóle to jest bez sensu, że e, jeśli rodzic pracuje, to musi więcej płacić za żłobek, a te nieroby, które nie pracują i wysyłają dzieci, to mają taniej, tak?
Tak. Tak, dokładnie. No.
To jest bez sensu.
Czyli jak zarabia się, u, w Gliwicach jest tak, że chyba cztery tysiące na, na osobę w rodzinie, to opłaty dochodzą tam do pięciu sześćdziesiąt chyba za godzinę.
<laughs>
Znaczy nie chcę tak skłamać, ale coś koło tego, więc u nas by wyszło jakoś siedemset osiemset złotych za ten żłobek.
No właśnie. A za żłobek prywatny wyszło nam siedemset złotych. sześćset siedemdziesiąt złotych plus wyżywienie.
Tak, plus, tak, plus wyżywienie. No ale jeszcze wiecie, no porównując te miejskie żłobki, a prywatne, no to jest niebo a ziemia, bo tutaj w tym, gdzie byliśmy, to nie wiem, mamy podgląd, monitoring, yy, trzy, trzy, trzy ciocie, nie no, yy, jedna ciocia na trzy osoby.
Wyżywienie jest na poziomie monitoring. Trzy ciocie na osobę. <laughs> Nie no, żartuję.
No, no na cztery osoby, no, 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 ale sam fakt, że trzynaście złotych płacimy za jedzenie, a jeśli mamy tam jakieś wykluczenia jedzeniowe, to jest tych złotych piętnaście, sześćset osiemdziesiąt złotych na miesiąc
Trójka dzieci. No na cztery. Mhm. Bo jest dofinansowanie jeszcze właśnie z miasta.
z miasta, bo normalnie jest tysiąc pięćset złotych.
Tak.
I cztery stówki wpisowego, czyli na szafeczkę, ubezpieczenie i trzeba przynieść jakieś dużo rzeczy dla Julka, nie? Bo tam były jakieś klapki, ręcznik na basen, <laughs> kąpielówki, wiecie.
Tak. Nie no. Nie no, jakieś pampersy, chusteczki, bidon, ale to też nie wiadomo, bo sanepid teraz jakoś tam trzeba.
No i kwestia jest taka, że za tydzień Julo idzie pierwszy raz do żłoba i zobaczymy, jak mu się tam będzie podobało. Ja kiedyś na kanale do roboty pokazywałem pracę w żłobku, byłem wujkiem żłobkiem, a Julek pójdzie do cioć żłobek, żłobków.
Już chcę się płakać.
Czemu? Fajnie, no może wiesz, zobaczymy. Na początku jest taka, jak to się nazywa? In-, inger-, integracja, coś takiego.
Nie no, wprowadzenie.
Wprowadzenie, integracja, godzinka dziennie między śniadaniami a obiadem. Na godzinkę Julas będzie przez tydzień tak przychodził, może godzinka, dwie, a później tak chcemy go zapisać na od ósmej do dwunastej, coś takiego.
No ja chcę, chciałabym tak, jak się drugie właśnie dziecko pojawi, żebym te ranki miała spokojniejsze, żebym mogła sobie odespać z tym maluchem.
No właśnie, bo ja to tak mam, że co chwilę mogę gdzieś wyjechać, a mogę nie wyjechać, a Justyna jakby miała początek mieć z małym bobo i z dużym bobo, to mogło być ciężko, intensywnie.
Nie, byłby hardcore.
Dlatego wybraliśmy żłobek. Początkowo nie chcieliśmy wysyłać Julka gdziekolwiek.
Tylko dopiero do przedszkola miał pójść.
Tak, ale sam fakt, że ja to bardziej myślę tak pod to, żeby się z dziećmi pobawił, żeby miał...
Ej, ale i tak ogarnęliśmy przez rok, pracując obydwoje, że tak o, opiekę nad Julkiem jakby.
No tak. Opiekę i nikt nam za bardzo nie pomagał czasem, rzadko. Więc co?
Mm.
No teraz po prostu, ale ja to tak biorę bardziej jako taka, no skumał z dziećmi, coś tam, wiecie, może się bardziej,
Żeby się, z, no właśnie, z tymi dziećmi. Zobaczył, wiecie, to też jest inaczej, cały czas jest z dorosłymi. Wszyscy się śmieją, że Julek to jest taki stary maleńki, nie? On się odnajduje w gronie takich dorosłych, a mm,
no, a tak to tyle, co na plac zabaw na godzinę pójdzie, czy do jakichś kumpli tam czasem do znajomych, więc, no więc, no mało jest tego, więc ja to bardziej podchodzę, żeby troszkę Justyna się odlżyła i żeby Julas troszkę poznał świata, a inni, wiecie, mówią może.
czego jest mało. Świata z nami nie poznaje?
No świata takiego wewnętrznego, z nami poznaje taki szeroki świat, a tam będzie taki świat wewnętrzny.
<laughs> Nie no, żebyś... Tak.
No to na tyle, <laughs> już nie przeciągam dłużej, bo Justyna musi zjeść te kanapeczki yy, truskawkowo-nutellowe.
Tak.
Yy, ja muszę zrobić miniaturkę, bo wydaję kolejny odcinek.
<laughs> A jeszcze to jest tutaj, patrz, czerwone, to czerwone, to czerwone i tam to auto, nie wiem jaka to marka.
I auto Corvetta C osiem również jest czerwona, bo wrzucam właśnie ten odcinek yy, i muszę zrobić miniaturkę. Jest już Justyna, jest.
Nie lubię jeść na wizji.
No to już wyłączamy wizję. Dzięki bardzo i nara!